Siemaneczko, przychodzę do Was z króciutkim filmikiem w temacie tego, jakie aktualnie eventy mamy w Diablo, co tam możemy się jeszcze spodziewać na przestrzeni najbliższych dni. Także króciutko omówimy sobie, zaczynając od tak, mamy wzmocnienie postaci ze strefy wieczności, czyli od 19 listopada możemy sobie jako powracający gracz zalogować się i odebrać taki mały buffik w postaci od razu awansu na poziom 50. Do tego możemy sobie wybrać na przykład pełen zestaw przedmiotów legendarnych, czy wypełnione drzewko umiejętności. Dodatkowo wszystkie ołtarze Lilith będą odblokowane. 1 000 000 sztuk złota, 1000 oboli, jeden zwój amnezji i materiały rzemieślnicze, typowo pod osoby, które dopiero sobie wracają do gierki. Radosny czas w Diablo 4. Tutaj omówione jest po prostu w skrócie, co zostało dodane na przestrzeni ostatnich miesięcy, jakie mamy aktywności, jakie mamy teraz bossy, że są przypływy, są doły, są hordy. Do tego mamy systemy takie jak hartowanie czy doskonalenie, legendarne glify i tego typu rzeczy. Ale z tych ciekawszych rzeczy mamy na przykład powrót horroru w Szkarłacie. Trwa od 19 listopada do 3 grudnia i to jest taki mini event, czyli zamiast piekielnych przypływów będziemy mogli spotkać ten tytułowy horror w Szkarłacie, ale również występuje on na piekielnych hordach czy w podziemiach. Będą to takie lodowe mopki, które po prostu będą nam po zabiciu dawały rzeczy typu dodatkowe szczypty popiołu czy płonące etery. Do tego mamy gwarantowany drop eliksiru na 30 minut, który zwiększa zadawane obrażenia o 20%. Do tego moby dropią więcej złota i materiałów rzemieślniczych, no a także zdobywamy 15% doświadczenia więcej. No i wraz z tym mamy coś takiego jak zimowy rynek. Wygląda to tak, możemy go spotkać w Kiowosadzie. No i gdy się tam udamy, to po prostu mamy do odebrania jednorazowy taki mały prezencik. Nie będę tutaj spoilerować, co możemy dostać, sami się po prostu przekonajcie. Dalej bardzo ciekawa rzecz, czyli od 19 listopada do 2 grudnia możemy sobie przetestować za darmo spirytystę z najnowszego dodatku, ale możemy nim pograć tylko do 25 poziomu. Natomiast fajną rzeczą jest to, że w momencie, kiedy zdecydujemy się w tym czasie kupić sobie dodatek, bo nam się po prostu postać spodoba, no to możemy sobie tak jakby dalej kontynuować przygodę na tej testowej postaci. I ostatnią rzeczą, która aktualnie już trwa od 19 listopada do 26 listopada, powraca nam sławne błogosławieństwo matki. Ten evencik już też kilkukrotnie występował. Będziemy po prostu w nim dostawać więcej doświadczenia, więcej złota On działa na sezonie, jak i na wieczności. Jest to bardzo fajny sposób, jeśli ktoś teraz wraca do gry i chce sobie szybciutko przyfarmić karnecik. Także zachęcam do zapoznania się tak całkowicie, do przeczytania tego materiału. Oczywiście link podrzucę w opisie. A z mojej strony bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że do usłyszenia na Twitchu. Także serdecznie pozdrawiam Was, Orchidea.